No i nadszedł świąteczny czas i dzisiaj z Fikusem będziemy pakować prezenty. Fikus jest najlepszym pomocnikiem w pakowaniu prezentów. Zaraz zobaczycie, jak będzie nam pomagał, żeby prezenty były jak najlepiej zapakowane. Trzeba uważać, żeby wąsa nie odciąć. Wibrysa, przepraszam.
Ale zejdź mi, bo mi pomniesz cały papier. Już, hop, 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 hop.
No i tak wygląda pakowanie prezentów z kotem Fikusem.
Hop, hop.
O, chyba Fikus chce być spakowany w całości.
Hop.
No, to jest taki pomocnik. No nic, próbujemy jakoś spakować.
Oddaj. Oddaj. Oddaj mi ten papier.
O, no i widzicie teraz, jak wygląda pakowanie z kotem Fikusem. Był papier i papier już pogięty i trzeba brać kolejny kawałek. Ale zabawa dla kota superowa.
Puść.
No nikt tak nie pomaga jak Fikus pakować. Nikt. To jest mistrz pakowania. Mistrz. Uwaga, żeby zęba nie wyrwać. Tutaj się pakują prezenty. A tu pomocnicy Mikołaja też pakują, tylko trochę inaczej. Hopa. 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 Super. 3, 4, hopa. No jaki to jest kocur. A tutaj mamy kolejny prezent, który będziemy pakować. Ziółka dla babci. Dla babci Stasi. I Fikus sprawdza teraz, czy przypadkowo nie ma tam jakichś niedozwolonych ziół w środku. To przeszło. Te. O, no i tak wygląda praca właśnie z Fikusem. Wąchaj, czy tam nie ma ziół jakichś złych. Te przeszły. Zdrowe ziółka. Zdrowe ziółka. O! Tutaj jest coś podejrzanego. Chyba przeszło. Co tu mamy? Pokrzywa. No i tak dalej. Pakujemy, pakujemy. Trwa to nieskończoność, ale jak chce się ładnie spakować, to potrzeba dużo czasu, tak? Pani Mikołajowo? Pani Mikołajowa pakuje, a my można powiedzieć, że przeszkadzamy w tym pakowaniu, jak tylko najlepiej możemy. A to jest mistrz przeszkadzania.
Dawaj ten papier, dawaj ten papier. Dawaj ten papier. To jest zabawa najlepsza. Nie. Są ludzie stworzeni do pracy i są ludzie stworzeni do zabawy. O, też kotek. Kotek jest do zabaw. A to ciekawe, dla kogo teraz będzie ten prezent pakowany. Jestem bardzo ciekaw. Fikusek teraz nie może Fikusek patrzeć, bo to jest pakowane chyba dla jakiegoś kotka. Chyba że ja będę z takich misek jadł. Ale coś tu chyba kocur wie, o co chodzi. Coś tu chyba wie, a tu są pakowane różne smakołyki. No to najważniejszy prezent już jest spakowany. Zaraz będzie spakowany. Kotek chyba podejrzewa, dla kogo ten prezent jest, ale my jeszcze nie wiemy. Dopiero pod choinką się okaże, jak będzie podpisane co dla kogo. No więc tak wygląda pakowanie prezentów z kotem Fikusem. U nas rozpoczynają się przygotowania do świąt. Fikus jak zawsze pomaga. O, jeszcze będzie miał czapkę Mikołaja. Widzisz? Jesteście identyczni z tym Mikołajem. No, kot Fikus w czapce Mikołaja. Tutaj jakiś prezent chyba dla kota. Tu popakowane prezenty. <laughs> Oj ty, oj ty. Pompon proszę. Proszę pompona. Tu damy, o. Damy czapkę Mikołaja do prezentu.
No. I będziemy się z wami żegnać. Będziemy pakować dalej. <laughs> Dalej z pomocą fikusa. No głowę kot stracił. Gdzie jest kot? No pokaż, jak sobie poradzisz. Pokaż. No już nie będę denerwował kotka. Jest kot fikus. O, ale jest obrażenie. Dobra, to nie będziemy wam pokazywać, jak wygląda obrażony kot fikus. Tutaj teraz będzie nam przeszkadzał. No, więc my zabieramy się do dalszego pakowania. Jak widzicie, najważniejszy prezent jest już spakowany. I zaczynamy pakować kolejne rzeczy. I na końcu macie jeszcze Mikołaja z kotem Fikusem. O, są nerwy, są nerwy. Już dajemy odpoczywać, bo główny youtuber, najważniejszy youtuber na polskim YouTubie i światowym chyba też, zaczyna się denerwować, więc musimy mu dać kupę pieniędzy teraz, kupę jedzenia i musi teraz bardzo długo odpoczywać po takim ciężkim dniu, jaki miał dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.